Bardzo mi miło powitać wszystkich gości, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Witam w hali EXPO XXI.
Witamy na jubileuszowym zjeździe franczyzobiorców sieci Lewiatan.
25 lat, ależ wynik, ależ jubileusz.
Radośnie zatem świętujmy jubileusz 25-lecia naszej sieci. Pierwszy zjazd Lewiatana uważam za otwarty.
My, franczyzobiorcy, jesteśmy, mówi się, solą tej sieci. Prawdą jest tak naprawdę to, że za naszymi plecami jest 30 tysięcy pracowników, współpracowników, z którymi pracujemy.
I ask first a huge applause for these 25 years of Lewiatan.
Chciałbym gorąco podziękować wszystkim Państwu za te 25 lat, które minęły.
Dziś z okazji 25-lecia Lewiatana chcemy uhonorować 25 franczyzobiorców. Bez wątpienia można ich zatem określić mianem ikon Lewiatana.
Jesteśmy na 10. miejscu w rankingu 200 największych polskich firm. No i oczywiście ambicje mamy, żeby piąć się ciągle w górę. Wszystkiego tego Państwu życzę i uważam, że wzajemnie to osiągniemy.
Miejsce, w którym dzisiaj jesteśmy, zawdzięczamy między innymi temu, że w sposób unikalny współtworzymy podwaliny idealnej struktury asortymentowej.
Bardzo ważne jest dla nas również to, że znajomość naszej marki jest coraz większa i z roku na rok rośnie. Że co roku coraz więcej klientów może powiedzieć: tak, znam Lewiatana i jest to dla mnie dobry sąsiad.
Nasze cele na rok 2025 odzwierciedlają nasze aspiracje biznesowe. Chcemy być przede wszystkim największą franczyzową siecią detaliczną w Polsce.
Do zobaczenia za 5 lat, by świętować 30-lecie. Wszystkiego najlepszego.
Nasze rendezvous, tylko w wyobraźni rendezvous moich snów, nasze rendezvous, tylko w Lewiatanie rendezvous. Same piękne panie, rendezvous, tylko tu.